Siema, witajcie, jestem Tariel i witam was w programie Retro Over. Po długiej, długiej przerwie wracam z tym programem. Z takiej okazji, że pokazuję wam tą grę, która nazywa się Might and Magic 8 i w związku z tym właśnie przygotowałem właśnie dla was ten program, ponieważ za tydzień odbędzie się premiera 10. części tej serii po bardzo długich latach i mam nadzieję, że ten materiał wam przedstawi wam to, czym ta seria jest i czym była. No i oczywiście czym będzie. Ok, widzę, że coś mnie bije. Dobra. Czym jest ta gra? Jest to RPG nastawione głównie na widok z pierwszej osoby. Rozwijamy naszą drużynę i zbieramy oczywiście wszystkie skarby, które spotykamy na drodze i przemierzamy różne dungeony. Tutaj właśnie mam skrzynki. Oczywiście z nich możemy zebrać różne przedmioty, czynniki, możemy tworzyć mikstury. Jest dużo opcji kustomizacji naszej postaci według ich współczynników oraz tego, co może nosić ze sobą. Na przykład, gdy nie nauczymy się nosić pancerza, to ona po prostu postać nie będzie nosiła żadnego pancerza. Co jest trochę dziwne, ale powiedzmy, że ma to jakiś sens. Dobra, zbieram szybko tą kasę. Pokażę wam chwilę walki. Ta część, ta sama seria powstała w, no powiedzmy już ponad 20 lat temu. Jest dość stara i pierwszą część nie mało raczej kto pamięta teraz. Ale przedstawię wam właśnie tą część, ponieważ dla mnie była to pierwsza część, powtarzam się, ale to była po prostu pierwsza odsłona tego cyklu, który zagrałem i przeszedłem w całości. Oczywiście to jest początek gry. To jest oczywiście początek gry i chciałem właśnie wam przedstawić, jak to wyglądało na początku i jak to wygląda teraz, porównując. Oczywiście grafika jest bardzo, bardzo brzydka. Niestety nic wiele się nie zmieniło w tej kwestii. Ale na pocieszenie powiem wam, że dziewiąta część wygląda jeszcze o wiele gorzej. Dobra, co tu zrobimy? Pokażę wam jeszcze moje postacie. Właśnie mam tutaj moją główną postać, czyli Ogra. Właśnie bez zbroi, kapłana, śmiesznego nekromantę i, co ciekawe, wampira. Mogę grać wampirem. Tak samo mogę grać minotaurem. No i w późniejszej fazie, właściwie pod koniec, możemy możliwość mamy taką opcję zagrania smokiem. Dobra, pokażę wam walkę, tylko pierwszy się wyleczę. O ile z tego co pamiętam, co to jest. To jest mapa. Zresztą też mogę wam pokazać mapę tego całego świata. Zadania. Boże, już nie pamiętam, jak to się chodziło w tym. No, nieważne. Ale pokażę wam walkę.
To nic nie ma. Aha, bo to wcześniej wyczyściłem. Muszę przejść przez portal i wtedy zobaczycie kawałek walki i sami ocenicie, czy warto zainteresować się tą produkcją. Ok, przeszliśmy przez portal. No, oczywiście to jest dopiero początek, powiedzmy taki tutorial uczy nas, co mamy robić. Właśnie tutorial nie ma, ale po prostu sami musimy poznawać też zasady panujące w tym świecie. Warto zbierać beczki. Każda beczka daje nam jakieś bonusy na stałe. Staram się znaleźć przeciwników. Tam gdzieś jest wyspa. Co jeszcze mogę powiedzieć o tej grze? No jest, powiedzmy, dość wymagająca, jest dość trudna. Jeśli nie mamy dobrego obeznania się z całą grą, to możemy wiele razy zginąć. Dobra, chciałem wam pokazać walkę, ale widocznie będę musiał się wrócić do miasta, żeby się zregenerować. Oczywiście tu mamy zaklęcia. Każda z postaci może mieć, powiedzmy, określoną liczbę zaklęć, znaczy określoną liczbę szkół magii, których jest bardzo dużo. Dobra, czy to jest główne miasto? Tak, to jest główna wyspa tej części. To jest po prostu początek i cała fabuła tej części opiera się właśnie na zniszczeniu świata. Wielki kataklizm się zdarzył i po prostu musimy powstrzymać osobę, która jest odpowiedzialna za takie wydarzenie. Fabuła oczywiście nie jest najmocniejszą częścią tej gry. Ok, to co słyszycie w oddali są przeciwnicy. Ok, i tak mniej więcej wygląda system walki. Mamy, powiedzmy, że ona występuje w turach lub w czasie rzeczywistym, znaczy gdy nacisnę Enter, pojawia się ręka i mogę po prostu klikając lewym przyciskiem myszy atakować przeciwnika. Prawdopodobnie zginę. Oczywiście gdy pięść jest zaciśnięta, to mogę wtedy mam powiedzmy punkty akcji takie i mogę się na przykład cofnąć kawałek. Co bardzo się przydaje właśnie przy korytarzach. Dobra, może zakończyć zaklęcie znowu. Znowu się spróbuję.
Dobra, trochę pauzujemy to. Zrobimy, żebyśmy już byli bliżej. To, aha, to dobra. Oczywiście, jeżeli jesteś wampirem, to możemy oczywiście wysadzać życie. No, palimy kolesia. Chyba że mam jakieś zaklęcie. Nie. Tylko jedno zaklęcie. No i znowu możemy się cofnąć kawałek. Rzucić kolejne zaklęcie. Dobra, może to zakończymy po Bożemu. Niestety dźwięki i wszelkie... Właściwie tej muzyki nie ma, ale gdy słyszycie właśnie, oglądacie tę produkcję, to pewnie coś wstawiłem z Heroesów. Właśnie, żebyście mogli posłuchać czegoś w tle. Oczywiście ta seria, gdyby nie ta seria, nie powstałaby seria Heroes of Might and Magic oczywiście. I czasami jest dużo nawiązań właśnie i w tej części nawet jest pewna postać właśnie z trzeciej części, którą możecie poznać, jeśli graliście. I ona nam możemy się tu uzdrowić. Oczywiście możemy się też nauczyć lub dać ofiarę. Wtedy dostaniemy jakieś bonusy, ale tego nie będę robił. Gra jest w pełnej wersji polskiej. Jest kilka odgłosów, każda postać mówi. No właśnie. Tutaj właśnie mamy sprzedaż, możemy sprzedawać. Nie interesuję się takimi rzeczami. Możemy też identyfikować, jeśli nie potrafimy. Lub też naprawiać, jeśli też nie potrafimy. Ale tego wszystkiego można się nauczyć spokojnie. Dobra, już 8 minut minęło. Dobra, to może coś jeszcze jedną akcję zrobimy i... Oczywiście, gdy rozwijamy naszą postać, możemy znaleźć... Właśnie widzę, że możemy awansować moją postać, ale nigdzie nie widzę szkoły areny, gdzie możemy się uczyć. Możemy też tutaj odpalić działo. Zresztą możecie zobaczyć, że część obiektów jest zrobiona w 3D, a część właśnie NPC-ty są po prostu 2D, co czasami psuje klimat. Dobra, ja tak trochę chodzę po tym mieście, ale będę wracał do walki. Dobra, pamiętam, że tutaj był gdzieś portal i gdzieś mogę przez niego przejść. Dobra, może tutaj? Okej. Daleko się nie przeniosłem. Tutaj widzicie, trwa wojna między jaszczurkami a piratami. Tutaj mogę ich grabić z klasy.
W międzyczasie zobaczmy sobie horyzont. No jak mówiłem, gra nie jest najładniejsza, niestety nie przetrwała próby czasu i może niektóre odrzucić, ale porównując poprzednie odsłony, no to ta jest najładniejsza póki co. Dobra, postaram się jeszcze wejść do tej świątyni, którą widzieliście na początku i będziemy powoli kończyć ten materiał. Nie wiem, może jest, nie, może pewnie pominąłem parę rzeczy, ponieważ bardzo, bardzo dawno temu to grałem. Może tak, tak z 10 lat temu. Dobra, tyle będzie jakoś. Dobra, chodzimy do dungeonu. No właśnie. I tutaj sobie spotykamy Templara, Simon Templar, który ma kilka punktów biegłości i tak właśnie wygląda system rozwoju. Za każdy level dostaniemy punkty biegłości. Możemy też znaleźć podkowy, które dają nam właśnie biegłości. Rozdajemy wedle tego naszego uznania. Widzę, że ma ósmypunktowo, walką bronią, damy naprawę też. I chodzimy. Dobra, to będzie dość ciężko. Jest kilka zadań, a raczej właściwie zaklęć, które są podstawą, jak na przykład pochodnia. Okej, i tam się wjebałem. Dobra. <laughs> Nie wyszło to najlepiej. Okej, mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Jeśli chcecie, żeby seria Retro Over wróciła na mój kanał, gdzie pokazuję starsze bardzo produkcje i trochę o nich opowiadam. Także zapraszam do komentowania. Dajcie łapkę w górę, jeśli to polubicie. Ktoś do mnie dzwonił, ale to później. I jeśli byście chcieli zobaczyć właśnie 10. odsłonę tej serii, która będzie właśnie za tydzień, także dajcie też znać, a ja postaram się wam ją pokazać w jak najlepszy sposób. A ja żegnam się z wami serdecznie. Cześć i na razie.